Siemanko, z tej strony Polski Mati i witam Was już w czwartym odcinku. Stwórzmy grę w RPG Makerze. No to zaczynamy. Pamiętacie, wczoraj ostatnio zrobiliśmy misję ze zgubionym mieczem. Ale z tego wszystkiego zapomniałam przetestować tą misję. Ja wiem, że ona działa, ale nie widzieliście wy tego, więc możemy spróbować, jak chcecie. Tutaj mam już ten taki plik, prawda? Tak graliśmy. No to idziemy. Ognisko się ładnie pali. O, hej, ziomek. Witaj z... Aha, to my tą misję jednak robiliśmy? Nie, nie robiliśmy. Aha, bo ona będzie mówił witaj znowu. Ale nie, bo my nawet tej misji nie wzięliśmy. To coś jest zepsute. A wcześniej jak próbowałam, to działało. Jeszcze chwilę pójdę sobie, pyk. Coś zepsułem. Nie, nie to nie. No to patrzymy, pyk. Siema kolego. Aha. A trójka jak to jest? Główny przełącznik, a jest to on. To jaki mały błąd zrobiliśmy. Zrobiłem potem po odcinku już. Jak coś tam jeszcze próbowałem robić. No siema ziomek, zaczekaj. Czemu nie rozpalisz panu ogniska? Teraz stoję już w jednym miejscu. Hej, pomożesz mi? Tak, dziękuję. Znajdź mój miecz. My wiemy, gdzie jest ten miecz. Ale może dopiszę wiadomość, zgubiłem go pod jednym z pieńków może. Albo... Co to? Coś jeszcze raz źle zrobiliśmy. Co teraz?
No to jest. Gratulacje, przełącznik zgubiony miecz jest on. No to nie rozumiem, co się dzieje. Naciśnięcie przycisku tutaj na dotknięcie bohatera może, okej. No to mnie denerwuje, jak coś nie działa. Dziwne, że na mojej grze, którą pokażę wam następnym odcinku, to wszystko działa dobrze i... A jest zrobione bardzo podobnie, tylko że tam taki ziomek daje. Siema. Hej, pomóż mi tak. To znajdź mój miecz. Zarąbiście. To jest na pewno ten koło. To na pewno ten. Patrzcie, nie ma. To chyba zrobię tak, jak ja wtedy zrobiłem, że jakiś gostek go nie miał. Będzie... Może nie... Albo dobra, będzie stał tutaj jakiś taki złodziej, powiedzmy. Tylko może nie babka, tylko nie facet będzie. O. Chyba nie. Ten jest fajny, tego użyję do czegoś innego. Chociaż nie, bo on i tak zniknie. Okej. Pyk. Znalazłem ten miecz niedaleko obozu farmera. Farmera. Dziwnie nie to wygląda. Masz i masz go i zostaw mnie w spokoju. I okej. I on się uruchamia, gdy przełącznik zgubiony miecz jest on. I wtedy daje nam ten miecz z brązu. Główny przełącznik, a jest on. Nowa strona. <coughs> Przepraszam. I jeżeli główny przełącznik A jest on i to nie będzie grafiki, nie będzie niczego, więc on zniknie tak jakby. I okej. Teraz może w końcu się uda. To lecimy. Widzicie, na razie go nie ma nigdzie tutaj.
Znajdź mój miecz. No i nie ma tego ziomka, dlaczego? X. To się źle zrobiłem. Przełącznik. No to A jest on. Przełącznik zgubiony miecz musi być on. Tknięcie bohatera. Zawsze z tym problemy, zaraz po prostu. Wytnij. Dlatego, że to w takim miejscu ono stoi. Klej. Jeżeli główny przełącznik, jeżeli przełącznik 0000002 zgubiony miecz jest on, to pojawia się ten ziomek. Na dotknięcie bohatera zróbmy. Wiadomość i pojawia się wiadomość. Znalazłem ten miecz niedaleko obozu farmera. Masz go i zostaw mnie w spokoju. I okej. Teraz ma działać. A widzicie, to jest tak fajnie zrobione, że nie da się wyjść. Teraz go nie ma, a czy nie za chwilę. Znajdź mój miecz. A bo to jest coś z tym ziomkiem źle po prostu, że on po prostu nie włączy tego głównego przełącznika. Bo go nie ma tutaj, widzicie? Aha, bo teraz jest tutaj, ale tego też nie ma. Więc nie. Chyba, żebyśmy zrobili tak. Tutaj pokaż wybór. Ten wybór usuniemy. O, tutaj go i znikaj. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. I okej. I jeżeli oddaj go i znikaj opcja. Wytnij, wklej, wytnij, wklej. I okej. A u tego kolesia jest wszystko dobrze? Hej, pomożesz mi? Tak. Nie. Opcja. Aha! To ja już wiem, co źle zrobiliśmy. Po prostu wkleiłem do opcji nie. Przełącznik.
To mam naprawdę. To mam. Ale nie, to jest tylko. No to już niech tak będzie. Że my powiemy do niego, oddaj go i znikaj, gnoju. No i spoko. Tak. A może dzisiaj zrobimy właśnie mapkę, w której jest ten namiot. Albo mapkę z namiotem zrobię na następny dzień. Na jutro. Dzisiaj chciałam zrobić, żeby była dzień i noc, ale ja nie wiem, czy będziecie potrafili to zrobić. Hej, pomożesz mi? Tak, dziękuję, znajdź mój miecz. No to idziemy po miecz. Siema, ziomek, oddaj go i znikaj. Tu, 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 tu. Gdzie on Aha, on jest wyżej chyba. No. No, przynajmniej już łazi. Czy ja napisałam... Zarąbiście. Ale czy ja napisałam mój przez U otwarte? Nie. To nie jakieś... Wydawało mi się, że tam mój przez U otwarte pisze. Okej. No to teraz robimy może, nie wiem, takie coś typu zlecenia. To ustawmy taką byle jaką grafikę, niech będziesz ty. Siema. Wiadomość. Mam dla ciebie misję. Kurczę, nie pamiętam. Nie będzie misję. Teraz będą dwie opcje. Tak, nie, czyli możesz, chcesz czy nie chcesz, ignoruj. Jeśli tak, to wiadomo. Zabij, nie wiem kogo. Kogo będziemy zabijać? Jaszczurki? No to. Zabij 3 jaszczurki i wracaj do mnie. I okej.
Nie, to nie. I taką angry buźkę powinniśmy zrobić. Okay. I teraz, jeżeli tak, zabij trzy jaszczurki i wracaj do mnie. I teraz zmień przełącznik. Nie pamiętam, jak to się robiło. Przełącznik trzeci. Zmienimy jego nazwę na jaszczurki. Jaszczurki i okej. Tutaj niczego nie zrobił. Operacja przełącznika on off. On on. Nowa strona. Jeżeli główny przełącznik A jest on. Teraz nie pamiętam, jak to się robiło. A to zrobimy w następnym odcinku, bo ja zapomniałam, jak to się robiło. Dzisiaj porobimy tylko te takie jaszczurki. To na pewno jaszczurki zwykłe są za trudne dla nas, bo sam już to kiedyś robiłem nieraz i są bardzo trudne, więc musimy wejść w bazę danych. Bazę danych znaleźć potwory. Jaszczurka. Zmienić jej max HP na, nie wiem, jak my mamy 750, to zmieńmy jej na 500. Max SP, tutaj nie będę zmieniał moc ataku. Animacja atakującego nic. Dajmy, że 25. Doświadczenia niech będzie 7. Zdobyte przedmioty, niech będzie możliwość zdobycia. Albo nie. Niech będzie możliwość zdobycia zbroi, tarcza z brązu. I tutaj prawdopodobieństwo dają powiedzmy 10%. I okej. No i teraz możemy zrobić, powiedzmy, i są różne możliwości. My zrobimy, potem zrobimy jeszcze taką arenę i tam będzie dom jacyś trenerzy, z którymi będziecie mogli ćwiczyć. Powiedzmy, że jeden duch będzie tutaj. I teraz duch, tam jaszczurkę musimy znaleźć, czyli to będzie, nie wiem, nie undead. Goblin, best. W monsterach to będzie zapewne. Nie, co? To jest, aha, to jest spoko. A co? Tego to ja kojarzę. Znaczy, kurczę, nie ma tego. A jeszcze jest monster. Aha, to jest to. Jezu. No trochę będzie support. Do support są takie rzeczy.
Klerycy mnie nie interesują, magowie też nie. King, Queen. Aha, Queen, Trader, Fontu, Fortune, coś tam, Undead, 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 Snake, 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 Aquatic, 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 Best, może to będzie w bestiach. Chociaż wątpię. W goblinach tego na pewno nie będzie. Devil. Nie, bo devil to są te. Angel. No i normalnie tego nie ma po prostu. To ja nie wiem, kogo my mamy dać. To już niech będą duchy. Niech będą znowu duchy. Nie chciałam po prostu, żeby było tak samo jak na moim innym serwerze, albo na mojej innej grze. Ale wy sobie zrobicie, co chcecie. A ja sobie takie jakieś może oczka dam fajne. Okej. Polecenie. Wywołaj walkę. Rozpocznij walkę? Tak, dług 2 niech będzie. Tylko będziemy musieli zmienić nazwę. Niezależny warunek, gdy przegra i okej. Gdy zwycięstwo, to tam będzie. Gdy porażka. No to zróbmy tak. Nie wiem, czy to będzie dobrze. Będę musiał główny zmienić przełącznik. Główny przełącznik te jaszczurki. Zmienimy nazwę na duchy. Okej. Okej. A to tak mogę usunąć. Główny przełącznik A jest on. Duchy. I teraz jeśli ten. Gdzie ja dam tego ducha? Nie mówcie, że ja wyłączyłem. Jak zwykle. To szybko. Pyk, undead. Tutaj undead jest łatwo znaleźć. Pyk, nie, jak kolor oczu. Pyk, fajny. Zmieniamy rozpocznij walkę. Duch, niezależny warunek, gdy porażka, gdy zwycięstwo. Gdy zwycięstwo, to na to ustaw warunek. Przełącznik. My mieliśmy zmienną zrobić, a nie. Zmienna, to będzie duchy. Okej.
Jest mniejsza lub równa, tak? Albo jest większa lub równa liczby 0. Albo zróbmy tak, liczby 3 do liczby 1. To jest większa lub równa. Nie wiem. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Warunek zmienna duchy równa się... Nie, nie, 0. Nie wiem, ja to mówiłem, że ja muszę sprawdzić, bo ja nie pamiętam tego. Porównuje się do liczby jest 0 większa lub równa. A to było mniejsza. Mniejsza lub równa. Nie. Mniejsza niż 3. I okej. Teraz zmień zmienną. Zmień zmienną. Ustaw plus. Duchy. Liczba 1. I okej. Powinno teraz być. Zdarzenie. No jak tam będę walczył wcześniej, no to dostaniesz jeszcze kolejne 5, powiedzmy. Zmień ilość pieniędzy. Plus 5, powiedzmy. Takie coś będzie. A gdy porażka, to zrobimy próbuj dalej. Ok. Gdy porażka, to już próbuj dalej. I okej, chyba to już będzie tak. Chociaż mogę tak naprawdę zrobić, że animacja, losowy ruch. No to tutaj jest pyk, pyk, pyk. No i okej. Teraz ustaw warunek. Jeżeli zmienna duchy porównuje do liczby 3 równa, jeżeli jest równa 3.
Dziękuję. Co najwyżej wprowadzę jakieś poprawki, bo ja nie pamiętam, jak ja to robiłem wcześniej w mojej grze. Dziękuję. Masz 50 zł. I okej. I zmień ilość pieniędzy. Dodaj 50, pyk. Inne zdarzenie. Wiadomość. Nie opierdzielaj się, tylko duchy zabijaj. I okej. Nie opierdzielaj się, tylko duchy zabijaj. I okej, no to już mam dobrze. I jeszcze jedno wtedy. I jeszcze jedno wtedy musimy zrobić zmiana pieniędzy. Teraz jeszcze trzeba zrobić zmień zmienną. Zmienna duchy. Jak mam wyłączyć całkowicie zmienną? To nie wiem. Nie, to chcę usunąć, tego nie. Usuń. Usuń. <coughs> Ten główny przełącznik A na off, a B na on. B na on i OK. Inne zdarzenie, wiadomość, nie wzięłaś, tylko duchy zabije. Nowa strona. Co to był za obrazek? Gunner 2, spoko. Gunner 2. I okej. I teraz jeszcze na trójce zrobimy grafikę znowu Gunner 2. Znowu do si. Witaj. O, wykrzyknik po prostu witaj. I okej. Wiadomo, że witaj. Jak się chodzi losowy. Tutaj też niech losowo będzie miała i tutaj niech też będzie miała losowo. I wydotknięcie bohatera. I okej, to jest chyba wszystko, co chciałam zrobić w tym odcinku. Możemy jeszcze to wypróbować. Tylko że ja taki głupi i nie zapisałem.
Napiszcie mi, jeśli chcecie demko tej gry, żeby sobie zobaczyć, jak tam kody są porobione i tym podobne. Na razie zrobiłem tylko jednego ducha, tam można zrobić kilka takich samych, powiedzmy kopiować. Witaj. Znowu coś zepsułem. Teraz jestem ciekaw co. O, jest on. Aha, bo tutaj ma być B jest. Przełącznik B jest on. Tam muszę po prostu zapisać, że jakbym chciał wam coś pokazać, to żebyście wiedzieli. A nie, że teraz muszę robić od nowa jeszcze misję z mieczem, bo sobie z duchami nie dam rady. I tak pewnie sobie z nimi rady nie damy, więc... Dlatego nie damy sobie z nimi rady, że... I szukaj miecza. Że bardzo trudno jest je zabić, a my nie ustawiliśmy chyba. A może damy sobie radę? O, duch sobie tam lata. Oddaj go i znikaj. Pyk. Ekwipunek. Save game. Jestem ciekaw, czy tutaj będę mógł zrobić, żeby padem dało się grać. Mam dla ciebie misję, tak. Zabij trzy jeszcze. Nie naprawiłem tego, serio. Jestem ciekaw, czy sobie damy z nimi radę. No jak widzieliście, nie damy sobie z nimi rady. Save game. To wiecie, tutaj się zmienia pyk. Gdzie to jest? Potwory. Duch. Max HP daję mu na 450, bo to ma być początkowy stwór w końcu. Max SP. Moc ataku daję mu może na 45. O. Brona fizyczna. Ale nie, on też nie jest wcale jakiś taki łatwy. Dajmy więc, że dostanie się za niego 27, powiedzmy, i expa dostanie się za niego 5. I zdobyte przedmioty też niech będzie tarcza. O nie, niech będzie hełm z brązu. Prawdopodobieństwo 5 albo 9% to akurat. I okej. No i już jest gotowe. No.